Czwarty odcinek, kolejne wyniki i pytania. Zapraszam do czwartego odcinka SG Turnieju. Pytanie pierwsze odbyło się ze ścieżką dźwiękową, a prawidłowa odpowiedź to B. Z The Brain, genialny umysł. Pytanie drugie. Ile milimetrów zębów może mieć wąż mamba czarna? Prawidłowa odpowiedź to B. 13 mm. Pytanie trzecie. W którym kraju żyje najwięcej osób? Poprawna odpowiedź to B. W Chinach. W odcinku trzecim udział wzięło 7 osób. Po raz kolejny nikt nie odpowiedział poprawnie. Ponownie wykonamy losowanie dla wszystkich. Wygrał uczestnik z numerem pierwszym. Gratulacje, Polkocie 16, jesteś zwycięzcą trzeciego odcinka SG Turnieju. Pytanie pierwsze. Na jakiej stacji nadawano pasmo Hyper do 2011 roku? A. Na Zigzapie. B. Na Mini Mini Plus. C. Na Owsiak TV. Pytanie drugie. Z jakiej kuchni pochodzi creme brulee? A. Z włoskiej. B. Z hiszpańskiej. C. Z francuskiej. Pytanie trzecie. Za co ogłaszano koniec średniowiecza? A. Za koniec Rzeszy Niemieckiej. B. Za koniec Bizancjum. C. Za zniszczenie państwa Franków. Na odpowiedzi czekam do 23 marca. Do widzenia i do zobaczenia.